Jakubisiak, a jestem troszeczkę dzisiaj naładowana. Ops, muszę zmienić okulary przeciwsłoneczne. Zakładam swoje okulary normalne. E, tak, jeszcze raz dzień dobry Państwu, Telewizja Narodowa. Siedzimy sobie dzisiaj oczywiście przed Domem Poselskim, e, dzień drugi. E, no, dzisiaj muszę przyznać, że troszeczkę mniejsze było zainteresowanie, ale najbardziej ciekawą e, sytuacją było to, że e, z pełna, pełne nadziei zobaczyliśmy posła Patryka Jaki, e, który uznaliśmy, że z całą pewnością nam podpisze naszą petycję. I co się okazało? Otóż o ile pan Patryk Jaki rozumie, że wprowadzenie edukacji prawa do szkół jest postulatem no, bardzo sensownym, bo rzeczywiście obywatele nie znają prawa, nie może tak być, że się oczekuje od nich znajomości prawa, a się ich tego nie uczy. Państwo takie ma obowiązki. Tutaj by jak najbardziej chciał podpisać tę petycję. No i tu się okazuje, że dotarliśmy do punktu drugiego. Jest to punkt awizowania, to znaczy domniemania doręczenia przesyłki przez podwójne awizo. I pan Patryk Jaki natychmiast się powiedział, że on się po prostu z tym nie zgadza, bo co w zamian, e, więc mówię, w zamian są różne rozwiązania, kiedyś byli woźni sądowi, e, może się teraz tym zajmować komornik, szczególnie, że są takie wyjątki, e, dostarcza się w ten sposób korespondencję e, przy, e, pozwanemu, e, kiedy on nie odbiera informacji e, o rozprawie wszczętej w trybie zwykłym, bo ja mam taką sytuację właśnie, że bank mnie pozwał, ja wcześniej bank pozwałam, teraz bank mnie pozwał i właśnie nie dostałam awizo w sprawie tej korespondencji, nie otrzymałam po prostu ani jednego awizo, ani drugiego. W związku z powyższym sąd zadecydował, żeby wysłać tę sprawę do komornika, aby ustalił, czy mieszkam pod tym adresem zamieszkania i doręczył korespondencję. Czyli można? Można. Są wyjątki? Są. No ale pan Patryk powiedział, że on się absolutnie z tym nie zgadza i teraz uwaga, jego słowa brzmiały tak. No komuś trzeba ufać. Listonosze są godni zaufania. No panie Patryk, Jaki wstyd, wstyd, wstyd. Dlaczego? Po pierwsze, Poczta Polska nie jest instytucją mm, rzetelną. To wiedzą wszyscy Polacy, tak? Popełniają bardzo często błędy, gubią przesyłki i tak dalej, i tak dalej. Na końcu tego łańcuszka dostarczenia jest listonosz.
Listonosz to jest zawód zwykły, jak każdy inny. Czyli listonosz jest to osoba, którą należy traktować na równi z każdym innym obywatelem. W Konstytucji stoi jak wół po prostu artykuł, że wszyscy obywatele są równi wobec prawa. Okazuje się, że zgodnie z dwoma zapisami zezwalającymi na uznanie przesyłki za doręczonej poprzez dostarczenie, dostarczenie, tak, dwóch awizo przez listonosza, jest traktowane w ten sposób, że Poczta Polska przesyła do sądu informację o tym, że awiza zostały dostarczone i to bez żadnej weryfikacji i dowodów jest uznawane przez sąd za pewnik. Za to, kiedy już odbiorca mówi, że no sorry, ale nie otrzymał tej korespondencji, no to wtedy yy, okazuje się, że sąd nie wierzy odbiorcy. Listonoszowi wierzy, Poczcie Polskiej wierzy, a ost... przepraszam, bo ktoś do mnie dzwoni, nie mogę odebrać, e, a właśnie uważa, że, e, że odbiorca kłamie i odbiorca musi udowodnić albo uprawdopodobnić, że nie otrzymał awizo. Czyli, proszę Państwa, w obecnej sytuacji, nie wiem czy wiecie, wygląda sprawa tak. Kiedy zaglądacie do skrzynki, włączacie sobie komórkę za każdym razem i nagrywacie, żeby było widać, co jest w skrzynce, a co nie widać. Nie wiem, czy sąd to przyjmie za dowód, pewnie nie, a bo przecież mogliście wcześniej otworzyć skrzynkę, wywalić awizo, a później nagrywać, że już tego awiza tam nie ma. Tak naprawdę to nie jest żaden dowód, ale może już jakiekolwiek uprawdopodobnienie. Także pamiętajcie, dopóki ten przepis działa, codziennie, gdy zaglądacie do skrzynki, odpalamy komóreczkę, nagrywamy, co jest w skrzynce. Tak, proszę Państwa, tak. Dlatego, że obywatel w obecnym stanie prawnym yy, musi udowodnić bądź uprawdopodobnić, że nie otrzymał awizo, a Poczta Polska po prostu wysyła do sądu informację, że to awizo zostało dostarczone bez żadnych dowodów, na podstawie oświadczenia, że zostało dostarczone. Czy listonosz to wyrzucił do śmieci, czy mu się gdzieś zapodziało. Nie, nie muszą tego udowadniać. Sąd uważa to za pewnik. Jest to absolutnie karygodne i jest to karygodne, panie Patryk Jaki, że pan uważa, że to jest w porządku. Ja naprawdę argumentowałam to bardzo ostro, no ale niestety e, obawiam się, ja się tak teraz zastanawiam, czy to nie PiS wprowadził przez przypadek w ogóle ten, e, tę ustawę i w ogóle może to był w ogóle pomysł pana Patryka Jaki, bo naprawdę mm, argument komuś trzeba ufać, to znaczy listonoszowi, no jest y, Co najmniej śmieszne. Co najmniej śmieszne. Także z takimi tu się też spotykamy, spotykamy rzeczami, jak opór posłów. Był tutaj też poseł inny z PiS, który wczoraj, który twierdził, że nie podpisze, nie wesprze naszej petycji, ponieważ nie jest za tym, żeby wprowadzić, uwaga, edukację prawa do szkół. Dlaczego? Ano dlatego, że dzieciaki to się niczego nie chcą uczyć. E, argument, że nikt nie wymaga od osoby dorosłej, żeby znała budowę pantofelka w dorosłości, tak? E, a jednak się tej budowy pantofelka w szkołach uczy, e, a w przypadku prawa jednak państwo wymaga od obywatela znajomości e, prawa, a nie uczy, nie był żadnym argumentem. Po prostu stwierdził, że nie, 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 prawa nie należy wprowadzać do szkół. Czyli co? Proszę Państwa, ja mam taką propozycję. E, otóż e, trochę sobie żartowałam wczoraj e, w domu prywatnie i powtórzę ten żart. Ja mam propozycję, żeby również nie uczono matematyki w szkołach. Tak, to jest świetny pomysł. Po prostu ludzie będą dostawać wypłaty, przynosić te wypłaty do Biedronki. No i w Biedronce przy kasie pani mówi, no za te soczki to jest za mało, jeszcze trochę trzeba dołożyć. Pan tutaj dokłada jeszcze i jeszcze trochę, jeszcze trochę, bo jeszcze jest cały czas za mało. No i w ten sposób za trzy soczki wydaje całą wypłatę, bo przecież nie umie liczyć, tak? No i zabiera mu, mm, zabiera mu po prostu taka pani w kasie, która skończyła studia wyższe oczywiście i tej matematyki się już nauczyła, tak? Zabiera mu całą wypłatę. No i taki pan wraca do domu i tak sobie myśli, kurczę, nie wiem, nie znam się na liczeniu, ale kupiłem trzy soki, wydałem całą wypłatę, chyba coś jest nie tak. I pójdzie sobie do prawnika. A prawnik po prostu spojrzy, daj pan rachunek, popatrzy, no tak, rzeczywiście coś jest nie tak. Rzeczywiście jest nie tak, te trzy soczki nie powinny kosztować całej wypłaty. No ale proszę pana, ja się tym zajmę e, za trzy tysiące. No panie, ale ja nie wiem, co to znaczy trzy tysiące, bo ja nie umiem liczyć. E, no podejrzewam, że to jest pana e, cała wypłata. Dziękujemy. Tak to wygląda, proszę państwa, w nieuczeniu ludzi e, prawa. Ludzie nie wiedzą ani jakie mają prawa, ani jak się bronić, nie wiedzą nic. Są po prostu analfabetami prawnymi. Nie dlatego, że e, że są ignorantami. Nie. Nie, po prostu system prawny jest bardzo skomplikowany, nawet prawnicy nie znają całego prawa. Powiem wam po cichu więcej, nawet sędziowie nie znają prawa, nawet sędziowie nie znają e, postępowania, tak? Procedur sądowych wszystkich. Nawet oni się mylą. Proszę Państwa, dlatego człowiek, nie ucząc się od dziecka żyć w systemie prawnym, w którym żyje jako obywatel, w którym jest zmuszony żyć jako obywatel, nie ucząc się, po prostu nic nie wie. Państwo ma obowiązek nauczyć obywatela prawa, skoro od niego wymaga znajomość prawa. I takie są moje przemyślenia. Jestem bardzo nabuzowana. Jestem też nabuzowana e, rozmową z T-Mobilem, który za dwa miesiące mm, zawyżania mi faktur i nie wprowadzania korekt za, za raty sprzętowe, które odesłałam, bo mi przysłali zepsute. Zaproponowali mi rekompensatę w wysokości pięciu złotych. Także proszę wybaczyć, jestem w ogóle dzisiaj nabuzowana. Czołem Wielkiej Polsce. Do widzenia. A ja w ogóle, przepraszam jeszcze, zanim się pożegnam, e, przełączę. E, o, przywitaj się jeszcze z Telewizją Narodową.
Tam?
Ta kamerka, tak.
Witam, na żywo jesteśmy?
Na żywo jesteśmy.
A, witam. Znaczy, ja tylko chciałem dodać jedną rzecz a propos tego prawa, że pomyślałem sobie na ten temat i w zasadzie my to, to promujemy troszeczkę inaczej.
Tak.
Na, na zasadzie takiej, że nie powinno się, myślę, że prawo powinno być uczone jako język polski, czyli w tym momencie język polski z definicji to jest jakiś tam romantyzm, pozytywizm, jakiś tam klasyka i tak dalej, podczas gdy wydaje mi się, że powinno się to zastąpić wszystko jako literatura i do tego osobny przedmiot prawo i do tego osobny przedmiot, nie wiem, administracja albo coś. Na zasadzie takiej, że to powinno być połączone z językiem polskim, bo faktycznie nikt nie będzie prawników brał do szkół, bo prawnicy w ogóle nie będą się nikogo uczyć. Oni chyba nie bardzo chcą się tą wiedzą dzielić, bo gdyby przecież każdy znał się na prawie, to by nie było potrzeby brać prawników. To, to jedna rzecz. A druga rzecz, że, że ten obowiązek nauki prawa powinien chyba spaść na właśnie polonistów. Bo bycie polonistą to jest chyba bycie biegłym w języku, a nawet jak się popatrzy na prawo, to, to w zasadzie jest tak napisane, żeby nikt nic nie zrozumiał. To chyba właśnie wymaga polonistów, no, żeby to rozszyfrować dokładnie, gdzie jest ten przecinek, który świadczy o tym, że wiatraki są polskie, a gdzie jest ten przecinek, który świadczy o tym, że wiatraki są niemieckie, na przykład.
<laughs> Tak, to się pozwolę, pozwolę się roześmiać, ale też jakby zwracasz uwagę na to, że jeżeli uczymy się języka polskiego w znaczeniu nie wiem, pisania rozprawek, pisania różnego rodzaju
No, no to jest...
e, wypracowań, tak, to powinniśmy się też nauczyć języka prawniczego, czyli polskiego, ale prawniczego. To jest taki specyficzny, zauważyłeś, język. To prawda, to prawda. Czytając pisma prawnicze, y, trudno jest je zrozumieć. Ono, one są niby napisane w języku polskim, ale trochę jednak w innej konwencji.
Można by powiedzieć, że, że to jest najnowsza polszczyzna.
Najnowsza polszczyzna, <laughs> najnowsza polszczyzna. Dokładnie. E, W języku, znaczy moim zdaniem, jeśli chodzi o mm, właśnie o te procedury sądowe, tak? Czyli to, co jest zawarte w to, kodeksach postępowania, czy cywilnego, czy administracyjnego, czy do spraw wykroczeń, czy karnego również, to są kodeksy postępowania, to są procedury sądowe. Procedury sądowe to, to jest albo nie wymagajmy od obywateli i zwalniajmy z odpowiedzialności za nieznajomość, czyli nie ma opcji, żeby człowiek przegrał rozprawę przez nieznajomość procedur sądowych, albo uczmy.
A. A, bo ja w ogóle jest...
Nie może być tak, że wymagamy czegoś, co jest bardzo trudne, bardzo skomplikowane, a jednocześnie nie uczymy.
Bo tam jeszcze jest drugi element, który tu już jest mocniejszy, bardziej wolnościowy. Ja na przykład uważam, że lwia część recept, jakie ludzie dostają, powinni sobie przepisywać sami. Na zasadzie takiej, że nie widzę powodu, dla którego ja muszę koniecznie polegać na kimś, by mi przepisał tę receptę.
Mhm.
Więc jeżeli ja sam sobie no, chcę coś...
Ja, ja muszę odebrać telefon, słuchaj, mów.
Dobrze, więc chodzi o to, że jeżeli uważam, że powinna być też edukacja biologii w szkole o, o, na zasadzie takiej, że uczy się ludzi, jak zdają jakiś tam przedmiot, maturę i tak dalej, to powinni mieć możliwość analizy tego, czy są chorzy, czy potrzebują takiej recepty, czy innej recepty i sobie po prostu sami wypisywać.
Mhm. Jowita Jakubisiak, słucham? Proszę Panią, nie ma absolutnie czasu teraz rozmawiać, jestem w trakcie audycji na żywo. To nie jest żadna pisana sprawa.
Oczywiście to nie, nie powinno dotyczyć też tak zwanych różowych recept, a może i powinno.
Chodzimy na to przegląd.
No w zasadzie, jeżeli człowiek jest w stanie pójść, nie wiem, zjeść szkło albo wąchać proszek do prania, to dlaczego miałby nie, nie można mu zaufać, żeby sobie kupił jakieś leki i nauczył się czytać, jak je dozować? Bo w tym momencie traktuje się ludzi jak kompletnych idiotów i jak małpy, które nie umieją czytać. Napisane jest dwa razy po trzy tabletki i on tak ma łykać, bo nie jest w stanie rzekomo przeczytać, co jest napisane na ulotce.
Mhm.
A tak naprawdę no, człowiek powinien, powinniśmy dążyć do tego w ogóle jako społeczeństwo, żeby ludzie jak najbardziej polegali na sobie i na swoich ocenach swojego stanu, no bo i na tym po, powinna polegać biologia w szkole, a nie na tym, żeby uczyć dzieci, ile zębów ma szympans na przykład.
Tak. Mhm.
Ile z tych zębów jest dwukanałowych, a ile jest trzykanałowych.
<laughs> No znaczy może, nie, może niekoniecznie się tego uczą dzieci na, no w podstawówce przynajmniej nie.
Do tego się na pewno nie uczę, bo ja się tego uczyłem sam, bo to jest bardzo ważne.
E, tak.
W ogóle każdy człowiek ma inną ilość y, y, zębów dwukanałowych i trzykanałowych i nie można stwierdzić, kto ma dwukanałowe, a kto ma trzykanałowe.
To jest bardzo ważne. Tak.
To mnie kiedyś bardzo dziwiło.
Znaczy, no ja akurat jednym z wykształceń moich jest technika dentystyczna, zanim poszłam na studia. No i też pracowałam w zawodzie, to akurat nie mogę się z tobą zgodzić, zgodzić się oczywiście, jest stała ilość zębów jednokanałowych, dwukanałowych i trzykanałowych.
No nie, no co ty?
<laughs> Tak, stała.
Nie możesz stwierdzić, ile jest kanałów w danym zębie. Ja byłem w szoku, jak się dowiedziałem.
Nie, nie, nie. Czasami są kanały po prostu w, w jakieś tam e, zanikowe albo zaplątane, ale zdecydowanie e, siekacze są jednokanałowe, trzonowce są dwukanałowe, e, przepraszam, przedtrzonowce są dwukanałowe i trzonowce są trzykanałowe.
No co? Bo dentysta... No oczywiście, że tak. No, trzonowce nie może stwierdzić, ile ma. Nie może stwierdzić, ile ma kanałów trzonowy. Trzeba zrobić prześwietlenie. Bo dlatego dentysta nie jest w stanie ci ocenić, ile to będzie kosztowało.
<laughs> Nie, nie, jednakże, jednakże, jednak, znaczy no chyba na zasadzie ile kanałów należy przeleczyć, bo może rzeczywiście tutaj w tym sensie.
Panie pośle, może pan się dołączy do rozmowy?
To za chwilkę muszę iść na komisję, ale podejdę do pana.
Bardzo zapraszamy, zapraszamy w drodze powrotnej.
Debata polega na tym, czy zęby są dwukanałowe, czy trzykanałowe.
Nie, nie, no teraz mówimy o zębach, ale tak naprawdę postulujemy.
To zależy chyba który. Zależy który. Ale a propos nauki prawa, to tak jak jest w Stanach, nie?
Tak.
Nauka konstytucji.
To zapraszamy do podpisu.
Nauka konstytucji, dokładnie.
No nie, nie przyjdę, porozmawiać przyjdę.
Ja pan może z komisji.
Nie, ja naprawdę popieram.
A, dobrze.
I też pan mecenas Krzyżanowski z K R S jeszcze popiera.
O.
Tak, właśnie my tutaj już zebraliśmy też dużo e, e, podpisów wsparcia.
Powiem pani, że w Stanach to poza, poza konstytucją każde dziecko zna poprawki do konstytucji, nie?
O, proszę bardzo.
No właśnie,
No i,
W Stanach to jest
no właśnie,
i słusznie.
jakby, w Stanach to jest coś naturalnego, znajomość konstytucji,
no właśnie.
No to trzeba to w
poprawki.
Dokładnie tak.
Polsce no zrobić, w Polsce.
No dokładnie, podejdę do państwa.
Super, bardzo dziękujemy. To w takim razie zapraszamy.
Dobra, ja muszę, ja muszę iść na razie się żegnam z widzami.
Dobrze. Że, e, dobrze, żegnaj się, tu się, tu zajrzyj jeszcze bardziej, o tak od tyłu, bo
Żegnam się, pozdrówcie ode mnie e, Antoniego, bo w sumie na niego czekałem, chciałem mu coś pomóc załatwić sprawę, no ale no,
no. E, ja też e, po prostu nagram później rozmowę, bo też nie chcę Państwa trzymać e, cały ten czas, kiedy poseł będzie na komisji. Chciałam powiedzieć właśnie o Patryku, o panu Patryku Jaki, który nie tylko to, że się sprzeciwił mojemu postulatowi, to je, znaczy właściwie mojej petycji albo prepetycji, bo jeszcze ta petycja nie powstała, tak naprawdę przed stworzeniem petycji online chciałam zdobyć wsparcie po prostu posłów. Uważam, że to jest no, absolutnie słuszne postulaty jeden i drugi, to znaczy ja nie podaję na razie rozwiązań, tak? Ja też chciałam widzom powiedzieć, chciałam wam powiedzieć, że pomiędzy projektem obywatelskim a petycją obywatelską jest właśnie taka różnica, że projekt już zakłada nie tylko zmiany, ale i rozwiązania, czyli co jest w zastępstwie. Petycja to jest zwracanie uwagi na pewne nieprawidłowości i jakby zwrócenie się do Sejmu, żeby czyli osoby bardziej profesjonalne zajęły się rozwiązaniem problemu, czyli w przypadku na przykład właśnie tego, tej fikcji doręczeń, fikcji prawnej, domniemania doręczenia, zwracam, zwracam uwagę, że nie może sąd Nawet jeżeli ta fikcja by funkcjonowała, jeżeli ten przepis by nawet pozostał, to w takim razie należy wprowadzić, że ponieważ sąd nie może oczekiwać udowodnienia, że listonosz dostarczył awizo, bo jest to też nieudowadnialne, umówmy się, nie, od nas nie powinien um, oczekiwać udowodnienia ani uprawdopodobnienia, bo to również jest nieudowadnialne, z uprawdopodobnieniem jest również trudne, bo jak nie, zna, nie wiemy o nic o przesyłce, to nie złożymy reklamacji, nie będziemy robić zdjęć cały czas, jak, jak otwieramy skrzynkę pocztową i tak dalej, i tak dalej. No są to rzeczy no, totalnie absurdalne, tak? Absurdalne jest oczekiwanie po prostu tego uprawdopodobnienia i też nie wiadomo, jak się wtedy sąd do tego odniesie. Po prostu umówmy się, pomoże tak, że jeżeli obywatel stwierdza, że no tak, ale on nie otrzymał awizo, to sąd powinien traktować jego oświadczenie na równi z oświadczeniem listonosza, a może nawet po prostu e, traktować lepiej. Skoro przez tyle lat traktował lepiej listonoszy, to teraz może czas na odwrotną sytuację. Jakby nie patrzeć, proszę Państwa, jeżeli obywatel wnosi do sądu o przywrócenie terminu e, z powodu tego, że nie otrzymał awizo i nie wie nic o przesyłce sądowej, to sąd z automatu powinien przywracać termin. Nie powinien oczekiwać od obywatela, że wykona, że przedstawi dowody, których nie da się przedstawić. Nie da się udowodnić, że się czegoś nie dostało. To jest absurd, to jest absurd prawny. I dlaczego e, jeden z posłów PiSu e, twierdzi inaczej, e, to ja nie wiem. Naprawdę. A dlaczego wypowiada takie zdania, komuś trzeba ufać i ma na myśli listonosza, to ja też nie wiem. No niech sobie ufa, on sobie prywatnie komuś jak chce ufać, to niech sobie ufa, nie wiem, sąsiadowi, listonoszowi, czy komu tam sobie chce, ale wszyscy są równi wobec prawa. Przepraszam, listonosz kontra odbiorca przesyłki to są obywatele. Jeżeli się jedno słowo, to zadziewa się słowo przeciw słowu. Jeżeli sąd traktuje jednego, jedną z tych osób gorzej, czyli nie wierzy mu, a drugiej wierzy bez żadnego dowodu, to jest to absolutnie niekonstytucyjne. Przepis jest do wywalenia. Po prostu. I nie interesuje mnie właściwie, jak rozwiążą ten problem. Ja mogę podawać różnego rodzaju rozwiązania, es em esy, wsparcie, dostarczanie tej korespondencji komornicy, którzy ustalają, próbują dostarczyć po prostu tę korespondencję. No przepraszam, nie może. Nie, albo właśnie domniemanie doręczenia, owszem, będzie po prostu sobie to funkcjonowało, ale natychmiast powinna być decyzja o przywróceniu terminu na podstawie deklaracji ja nie wiedziałem, nie dostałem awizo. Koniec. Słowo przeciw słowu. Może ktoś, obywatel będzie kłamał, no oczywiście może będzie chciał przywrócić termin, nie wiem, dać sobie może więcej czasu. Trudno powiedzieć, nieistotne. Przez to, że ktoś, jakieś pojedyncze przypadki będą chciały wykorzystać na swoją korzyść tego typu rozwiązania, nie oznacza, że należy utrzymać rozwiązanie, które krzywdzi wszystkich obywateli, wszystkich traktuje nierówno.
O, zaraz wracamy tu do tego. A to ja dam tutaj, no do pani, o poczekaj pani.
Nie, nie może tak być, że dla jakiegoś działania epizodycznego, nieuczciwego obywatela wszyscy dostają po tyłku.
To proszę się nie Dziękujemy.
No nie, nie może tak być. To jest absolutnie niedopuszczalne. To epizodycznie ktoś nie chce odebrać korespondencji. To jest epizod. Przez to, że ktoś zabija, nie należy wszystkich wsadzać do więzienia. Chyba to jest logiczne, prawda? Tylko tych, którzy są winni. Przez to, że ktoś rozrabia, nie należy wszystkich, wszystkim ograniczyć praw obywatelskich. To jest oczywiste. Nie należy wszystkich odbiorców traktować z brakiem zaufania, szczególnie versus listonosza, który, którego się nagle traktuje jako osobę wysokiego zaufania. To jest zwykły zawód, niskopłatny, jeszcze na dodatek często w tej chwili zatrudniani są cudzoziemcy. Ja od razu mówię, tu nie chodzi mi o uprzedzenia do cudzoziemców. Mam oczywiście swoje prywatne zdanie, ale nie w tym sensie. Ja mówię w tym sensie, że jeżeli jest osoba cudzoziemcem, że jest imigrantem, czasami przyjeżdża tutaj tymczasem, traktuje taką pracę listonosza jako pracę tymczasową. Praca tymczasowa to jest praca, kiedy się nie przykłada. Druga sprawa, osoba z innego kraju może nie wiedzieć, jakie są konsekwencje prawne tego, że on awizo wyrzuci do śmieci. Po prostu. Więc coraz częściej po prostu, coraz częściej te awiza, już to się staje plagą. Te awiza po prostu nie trafiają do skrzynek, a sądy uważają y, przesyłki za doręczone. To jest absolutnie do wycofania. Nawet w obecnym stanie prawnym, nawet bez znalezienia żadnych rozwiązań. Ten przepis nadaje się po prostu do wyrzucenia. Tu przepisy dwa, bo to jest w prawie cywilnym i w prawie administracyjnym, czyli tak naprawdę jeżeli w prawie administracyjnym, to dotyczy procedury sądowej tak naprawdę i w prawie karnym, i w prawie wykroczeń, i w prawie cywilnym, i wszędzie.
Dobrze, no to w takim razie jeszcze raz żegnam się z Państwem, czołem Wielkiej Polsce i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Tam będziemy transmitować z patelni razem z Eugeniuszem i będą tematy może bardziej polityczne, może trochę bardziej kontrowersyjne i dużo emocji oczywiście, i dużo wypowiedzi ludzi, którzy uczestniczą w, w naszych działaniach, tak, takich przechodniów z patelni. Ja też chciałam zapowiedzieć, że będę prowadziła audycję z patelni sama co drugą sobotę i niedzielę. Tak się umówiłam z Eugeniuszem w ramach Telewizji Narodowej. Będę taką audycję prowadziła sama jako główny, główny prowadzący. Znaczy sama. No oczywiście mam nadzieję, że będę od czasu do czasu zapraszała też i gości, tak? Ale Eugeniusz w tym czasie będzie pracował, a ja będę tę audycję ten, i tą naszą petycję Tusk dymisja kontynuowała na patelni. To tak cichutko, bo tutaj nie mogę za głośno mówić. <laughs> Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz. Czołem Wielkiej Polsce.